Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie bój się, mała trzódko, gdyż spodobało się Ojcu waszemu dać wam królestwo. Sprzedajecie wasze mienie, sprzedajcie wasze mienie i dajcie jałmużnę. Sprawcie sobie trzosy, które nie niszczeją, skarb niewyczerpany w niebie, gdzie złodziej się nie dostaje, ani mól nie niszczy. Bo gdzie jest skarb wasz, tam będzie i serce wasze. Niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie, a wy bądźcie podobni do ludzi oczekujących swego Pana, kiedy z uczty weselnej powróci, aby mu zaraz otworzyć, gdy nadejdzie i zakołacze. Szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie czuwających, gdy nadejdzie. Zaprawdę powiadam wam, przepasze się i każe im zasiąść do stołu, a obchodząc będzie im usługiwał. Czy o drugiej, czy trzeciej straży przyjdzie, szczęśliwi oni, gdy ich tak zastanie. A to rozumiejcie, że gdyby gospodarz wiedział, o której godzinie przyjść ma złodziej, nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Wy także bądźcie gotowi, gdyż o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Wtedy Piotr zapytał: Panie, czy do nas mówisz tę przypowieść, czy też do wszystkich? Pan odpowiedział: Któż jest owym rządcą wiernym i roztropnym, którego Pan ustanowi nad swoją służbą, żeby rozdawał jej żywność we właściwej porze? Szczęśliwy ten sługa, którego Pan powróciwszy zastanie przy tej czynności. Prawdziwie powiadam wam, postawi go nad całym swoim mieniem. Lecz jeśli ów sługa powie sobie w sercu: mój Pan się ociąga z powrotem, i zacznie bić sługi i służące, a przy tym jeść, pić i upijać się, to nadejdzie Pan tego sługi w dniu, kiedy się nie spodziewa i o godzinie, której nie zna. Surowo go ukarze i wyznaczy mu miejsce z niewiernymi. Ów sługa, który poznał wolę swego Pana, nic nie przygotował i nie uczynił zgodnie z jego wolą, otrzyma wielką chłostę. Ten zaś, który nie poznał jego woli, a uczynił coś godnego kary, otrzyma małą chłostę. Komu wiele dano, od tego wiele wymagać się będzie, a komu wiele powierzono, tym więcej od niego żądać będą.
Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kiedyś w czasie mszy świętej, podczas kazania, które głosiłem, mała dziewczynka z takim donośnym głosem ziewnęła na cały kościół, po czym nie wiem, czy do Pana Boga, swoich rodziców, czy do wszystkich, którzy w nim byli, tak głośno powiedziała: kiedy to się skończy? Jakoś nie mogłem pozostać obojętny i ku uciesze całego Kościoła powiedziałem, że mam nadzieję, że chodzi o Eucharystię. I powiedziałem rzeczywiście, że kiedyś wierzymy jako chrześcijanie, że będzie taki moment, kiedy nie będzie już sakramentów. Będzie taki moment, że będziemy z Panem Bogiem obcowali już nie w znakach sakramentalnych, ale mówiąc słowami świętego Pawła, ujrzymy Go takim, jakim jest. Ujrzymy Go twarzą w twarz, nie już tylko niejasno w zwierciadle. Ale pewnie za tym słowem, niech już to się skończy, kiedy to się skończy, możemy jakoś się każdy z nas podpisać. Pewnie pod tymi słowami kryje się jakaś nasza taka nieprzystawalność w celebracji tajemnic naszej wiary. Jesteśmy na Eucharystii, mówimy o Bogu, który jest Stwórcą, mówimy o Jezusie Chrystusie i wykonujemy te proste gesty, czynności, które On sam nam zostawił, które Kościół powtarza, wykonuje w taki i inny sposób. W tych prostych znakach sakramentalnych wierzymy i mówimy tak, tu jest ten Stwórca świata. Czasami bardziej lub mniej świadomie my, którzy tę Eucharystię razem sprawujemy, w niej uczestniczymy i mówimy, tutaj jest Pan Bóg obecny i pewnie nieraz tą nieprzystawalność, taką naszą niegotowość, jakąś taką nieporadność w celebracji misteriów tajemnic naszej wiary doświadczamy, tak przeżywamy. Być może również coś podobnego dzieje się w naszej codzienności, że kiedy próbujemy kochać, okazywać miłość, czasami tego również nieporadni jesteśmy, nie zawsze to potrafimy. Czasami czujemy się zagubieni w naszych relacjach, w różnych spotkaniach. No właśnie tej nieporadności, nieprzystawalności w przebaczeniu, miłości, byciu z drugim człowiekiem pewnie też doświadczamy. I na to wszystko Pan Jezus dzisiaj daje nam, swojemu Kościołowi i uczniom odpowiedź. Mówi o czuwaniu, oczekiwaniu. I pewnie jak się domyślamy, Nie chodzi o nic nierobienie. Chrześcijaństwo nie jest wiarą, która mówi byle do śmierci, bo tam się zaczyna prawdziwe życie. Ale jak wołamy w modlitwie pańskiej, mówimy: przyjdź królestwo Twoje. To oczekiwanie jest czasem, w którym kształtujemy nasze serce, w którym uczymy się wyrażać to, w co wierzymy, w którym uczymy się żyć naszą wiarą, w którym uczymy się miłości, przebaczenia, przyjęcia siebie, swojej historii, przyjęcia drugiego człowieka. Mamy czas, aby nasze serce kształtować, bo jak mówi dzisiejsza Ewangelia, tam jest nasz skarb, gdzie nasze serce. I może Pan Jezus daje nam dzisiaj, przypomina nam i zaprasza nas do tego, byśmy się nie zniechęcali, byśmy nawet jeżeli wiele jest rzeczy w naszym życiu takich nieporadnych w różnych sferach, jeżeli jakoś nieporadni jesteśmy również w naszej wierze, to możliwe jest to, żebyśmy tak kształtowali nasze serce, nasze życie, aby dać wierze świadectwa, aby dla innych być znakiem Bożego działania, Bożej obecności, by Pana Boga w tym świecie dostrzegać, tak kształtować wrażliwość naszych oczu, naszego serca, żeby doświadczać Jego obecności. I myślę, że święty Paweł jest tutaj takim dobrym przykładem, bo nie tylko on, pewnie jest wielu takich ludzi, takich ludzi doświadczamy, spotykamy, którzy Pana Boga w taki czy inny sposób nam okazują, są takim odblaskiem Pana Boga w tym świecie. Ale to, co mnie jakoś poruszyło w tym drugim czytaniu, to dosyć mocne słowa świętego Pawła, który mówi, że wiara jest poręką tych dóbr, których nie widzimy, dowodem rzeczywistości, których nie znamy. Bardzo mocne słowa. Moja wiara może być dowodem rzeczywistości, których nie widzimy, których nie znamy. Ale być może tak jest, że czasami nasza miłość, wyciągnięcie ręki do drugiego człowieka, przebaczenie może być dowodem tego, że miłość zwycięża nienawiść, że dobro może zatriumfować nad złem, że w ogóle dobro istnieje w moim życiu i może zaistnieć w życiu drugiego człowieka. Więc tak możemy pokierować naszymi wyborami, naszym życiem. Tak możemy kształtować nasze serce. Tak możemy w naszych ludzkich relacjach uczyć się miłości, przebaczenia, że nasza wiara będzie dowodem rzeczywistości, których nie widzimy. Że nasza miłość będzie dowodem tego, że miłość i dobro jest na świecie, że nasze przebaczenie właśnie tym dowodem będzie.
Może o takim oczekiwaniu, do takiego oczekiwania zaprasza nas dzisiaj Pan Jezus. Nie do siedzenia, nic nie robienia, ale do tego, byśmy już tutaj na ziemi kształtowali nasze serca i abyśmy w sakramentach Kościoła, w naszej modlitwie, w drugim człowieku już teraz dostrzegali Pana Boga. Żebyśmy nie bali się Pana Boga, tak jak boimy się złodzieja, który przyjdzie w nocy i może coś nam zabrać, tylko odkrywali Jego prawdziwy obraz, który Pan Bóg objawił nam w Jezusie Chrystusie. Żebyśmy nie tylko się Go nie bali, ale oczekiwali, pragnęli, wołali głośno: przyjdź Królestwo Twoje, i nim żyli. Prośmy dzisiaj o takie oczekiwanie, takie życie, takie kształtowanie naszego serca. Amen.